Dzień dobry, witam serdecznie. Justyna Wasiak, firma Sumi Agro. Na dobrą sprawę rozpoczyna się już trochę okres opadania płatków kwiatowych. Być może w tych rejonach, gdzie jest trochę cieplej, to opadanie płatków kwiatowych jest już bardziej zaawansowane. Dlatego postanowiłam się dzisiaj z Państwem spotkać, ponieważ chciałabym powiedzieć parę zdań na temat zwalczania szkodników. Tak na dobrą sprawę ten pierwszy zabieg, mam nadzieję, że już Państwo wykonaliście. Taki bardzo ważny moment zwalczania szkodników to był okres różowego pąka i ten początek kwitnienia. W tym czasie już widzieliśmy, że pojawiły się pierwsze kolonie mszycy. W tym czasie również rozpoczęły się zabiegi zwalczające zwójki liściowe, zwójkę różóweczkę, więc jeżeli Państwo wykonaliście ten zabieg, to bardzo dobrze. Natomiast teraz przygotowujemy się do kolejnego zabiegu i to będzie taki moment, kiedy rzeczywiście trzeba będzie wykonać zabieg przeciwko szkodnikom. W tym czasie, proszę Państwa, będziemy dalej kontynuowali zwalczanie mszycy, tej mszycy jabłoniowej, czyli tej mszycy zielonej, ale też będzie moment, kiedy może się już pojawiać mszyca jabłoniowo-babkowa. Natomiast ten okres takiego opadania płatków kwiatowych to jest też bardzo ważny moment zwalczania owocnicy jabłkowej. I w tym czasie też zwalczamy szkodniki, których może mniej widać, ale one w tym czasie się pojawiają. Mam tutaj na myśli takie szkodniki minujące, takie miniarki czy, czy toczyki. Również coraz częściej słyszymy, że pojawia się problem z tarcznikiem. Tarcznik nie jest może nowym szkodnikiem, natomiast no, jego zwalczanie też nie należy do najłatwiejszych. Dlatego, proszę Państwa, jeżeli będziecie przygotowywać się do zabiegu przeciwko szkodnikom w okresie opadania płatków kwiatowych, warto zastosować preparaty, które będą miały najszersze spektrum zwalczanych szkodników. Dlatego, że jednak wykonujemy zabieg okołokwitnieniowy i tutaj priorytetem dla nas jest bezpieczeństwo dla owadów zapylających. Dlatego, żeby nie było konieczności wykonywania kilku zabiegów, warto zastosować produkt, który będzie zwalczał wszystkie szkodniki, które wymieniłam. Powszechnie w tym czasie stosowany jest preparat Mospilan dwadzieścia S P i jest on stosowany też nie bez powodu, dlatego że Mospilan wykazuje bardzo wysoką skuteczność na te szkodniki, o których wcześniej wspomniałam. Czyli Mospilan będzie zwalczał nam tą mszycę, Mospilan będzie zwalczał owocnicę, będzie zwalczał te wszystkie szkodniki, które w tym okresie się pojawiają. Również tutaj, tak jak wspomniałam, priorytetem jest to bezpieczeństwo dla owadów zapylających. Dlatego, proszę Państwa, jeżeli wy-, wy-, przygotowujecie się do tego zabiegu, to rzeczywiście Mospilan jest tym produktem, który jest bezpieczny dla owadów zapylających. Natomiast ja przy tym bezpieczeństwie muszę się chwilę zatrzymać, bo to jest bardzo ważny temat.
Mospilan jest produktem, który zawiera acetamipryt, jest to oryginalny środek, zawiera oryginalną substancję aktywną i jest to produkt przebadany pod kątem bezpieczeństwa dla owadów zapylających. Mospilan jest produktem, który zawiera opinię Instytutu Ochrony Środowiska jako produkt bezpieczny dla owadów zapylających, dlatego spokojnie możemy go zastosować w tym okresie opadania płatków kwiatowych. Natomiast, proszę Państwa, oczywiście stosując nawet najbezpieczniejsze produkty, zawsze zgodnie z dobrą praktyką rolniczą zabieg powinien być wykonywany po oblocie pszczół i tego pilnujmy, bo te pszczoły są dla nas w tym okresie najważniejsze. Jeżeli chodzi o Mospilan, to kilka takich technicznych informacji. Najlepiej jest go zastosować w tym czasie w dawce dwieście gramów na hektar, ponieważ to jest właśnie ta dawka, która będzie zwalczała nam te wszystkie szkodniki, o których ja wcześniej powiedziałam. Poza tym produkt wykazuje działanie systemiczne, to oznacza, że jest pobierany przez roślinę, że dociera z sokami do nowych przyrostów. Działa też translaminarnie. Tutaj używam trochę trudnych pojęć, ale będę to wszystko tłumaczyć. Translaminarnie to znaczy się, że położony na górną stronę liścia będzie przenikał przez ten liść aż do tej dolnej strony, czyli będzie nam zwalczał właśnie te szkodniki, które żerują wewnątrz liścia. Ale też to, co ważne, jest to bardzo dobry partner do mieszanin. W tym czasie, proszę Państwa, wykonujecie też zabiegi, cały czas zabiegi na, na parcha, zabiegi przeciwko mączniakowi. To będzie też bardzo dobry moment na wykonanie zabiegów przeciwko szarej pleśni. Spokojnie Mospilan można dołożyć do takiego zabiegu fungicydowego i zrobić jeden pełny zabieg. Jeżeli mówimy tutaj o zwalczaniu tych trudnych szkodników, zwłaszcza też mszycy, no to ja tutaj bym zastanowiła się, czy nie dokładać, czy nie dołożyć, bo raczej zalecałabym nawet dołożenie zwilżacza. Zwilżacza, czyli takiego produktu, który spowoduje, że oprysk naniesiony na liść nie będzie pozostawał w postaci kropli, tylko on się bardzo ładnie rozmyje po liściu i będzie nam docierał do tych trudno dostępnych miejsc. Także jak Państwo widzicie, no szykuje nam się bardzo ważny zabieg insektycydowy. Ale proszę Państwa, w tym okresie takim około opadania płatków kwiatowych, czy zaraz po przekwitnięciu, też bardzo ważne jest zwalczanie pordzewiacza i przędziorka. I o ile być może udało się Państwu zwalczyć przędziorka, wykonać zabieg olejowy na początku sezonu, o tyle no tutaj będzie bardzo ważny zabieg również przeciwko pordzewiaczowi. Wiem, że od kilku lat ten pordzewiacz się pojawia i stanowi też problem w sadach. Także jeżeli Państwo mieliście problem z pordzewiaczem w tamtym roku, to z pewnością w tym roku należy się przygotowywać do wykonania również takiego zabiegu. W przypadku tych zabiegów na pordzewiacza i na przędziorka, ja zalecam stosowanie produktów, które zwalczają zarówno przędziorka owocowca, przędziorka chmielowca, jak i również pordzewiacza. I mam tutaj na myśli preparat Ortus, bo to jest chyba jeden z niewielu, który ma generalnie w etykiecie zwalczanie pordzewiacza.
I o ile może nie ma takiego problemu właśnie z tym przędziorkiem, to Ortus bardzo skutecznie będzie sobie radził z pordzewiaczem. On też przeszedł ostatnio, niedawno też badania pod kątem skuteczności na pordzewiacza i wykazuje bardzo wysoką skuteczność. Natomiast kilka też takich technicznych uwag do zwalczania pordzewiacza. Oczywiście, jeżeli chodzi o pordzewiacza, to on żeruje blisko tego nerwu głównego. Niestety no, nie widać go gołym okiem, także jak Państwo będziecie wykonywali lustrację, to najlepiej zaopatrzyć się w binokular bądź skorzystać z pomocy e, instytucji bądź jakiegoś sklepu ogrodniczego, gdzie można sobie ten liść dokładnie obejrzeć. E, Pordzewiacz ma taki łezkowaty kształt i e, jest koloru oliwkowo-zielonego, dlatego też trudno jest go e, znaleźć. I nie czekajmy na ten moment, kiedy liście zaczną już wykazywać objawy żerowania, czyli zaczną wyginać się charakterystycznie w tą łódeczkę, bo gwarantuję, że w tym momencie to już będziemy mieć bardzo dużą populację szkodnika, będziemy mieć wszystkie stadia rozwojowe tego szkodnika i nawet jak zastosujemy produkt, który nam zadziała w dziewięćdziesięciu procentach, to proszę mi wierzyć, że te dziesięć procent, które zostanie, ono się tak szybko namnoży, że za chwilę trzeba będzie kolejny zabieg wykonywać. Jeżeli chodzi o Ortus, to jak Państwo będziecie mieli, zauważycie obecność przędziorka, to wtedy warto też do Ortusa dołożyć Nissorun Strong, bo w tym momencie już mamy wszystkie stadia, tak jak wspomniałam, mamy jaja, larwy, nimfy, dorosłe osobniki i wtedy zdecydowanie polecam zastosowanie mieszaniny Ortusa z Nissorunem Strong. I tutaj również, i tutaj już zdecydowanie polecam zastosowanie zwilżacza, dlatego że Ortus jest produktem kontaktowym, więc musi być kontakt szkodnika z tą substancją aktywną. Jak Państwu powiedziałam, ten pordzewiacz żeruje blisko blaszki liściowej, więc jeżeli wykonamy zabieg i ta kropla nam się zatrzyma na tych włośnikach, no to może dojść do sytuacji, że ten szkodnik no nie będzie miał takiego kontaktu z tą substancją aktywną, a po zastosowaniu slipy, zwilżacza, ta kropla się rozmyje i tutaj już mamy gwarancję, że substancja aktywna dotrze do szkodnika. Także proszę Państwa, przekazałam dużo informacji, ale rzeczywiście zbliża nam się bardzo ważny moment na zwalczanie szkodników. Trzymam kciuki, żeby udało się te zabiegi wszystkie wykonać. Jeżeli chodzi o akarycydy, to może jeszcze tylko tak technicznie, tutaj warto zwrócić uwagę na temperaturę, ponieważ wiecie Państwo doskonale, że mamy duże wahania w różnicy temperatur. Taka minimalna, minimalna temperatura na wykonanie zabiegu akarycydami to jest dwanaście piętnaście stopni. Optymalnie to jest dwadzieścia stopni, ale zachęcam, żeby jednak te zabiegi wykonywać w tej wyższej temperaturze, no bo tak jak wspomniałam, to są preparaty kontaktowe i one w tym czasie będą działać najlepiej. W przypadku Mospilanu tutaj mamy większą swobodę, można go stosować spokojnie w niższych temperaturach, nawet jakby to miało być dziesięć stopni czy niżej, to tutaj nie ma najmniejszego problemu, preparat będzie wykazywał pełną skuteczność. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę. Cały czas zachęcam do obserwowania, do oglądania naszej strony internetowej, do oglądania kanału, komentowania, do kontaktu z nami. Bardzo Państwu dziękuję i pozdrawiam serdecznie.